Salon samochodowy w centrum Warszawy tętnił elegancją. Szklane ściany, połyskujące karoserie najnowszych modeli, zapach skóry i metalu – wszystko miało wywoływać wrażenie luksusu i niedostępności. Klienci, ubrani w garnitury lub markowe ubrania, przechadzali się powoli między samochodami, jakby każdy krok był przemyślanym ruchem na szachownicy prestiżu. W tej sterylnej atmosferze pojawił się on, cichy krok, spokojna twarz, wygniecione spodnie, sprana koszula i stary płaszcz, który widział już wiele zim. Mieczysław Kowalski, lat sześćdziesiąt osiem, przeszedł przez automatyczne drzwi salonu, pozostawiając za sobą uliczny hałas. Jego obecność niemal natychmiast została zauważona, ale nie z powodu szacunku. Czy mogę obejrzeć ten model? Zapytał łagodnie, wskazując na najnowszego suwa stojącego przy głównym wejściu. Sprzedawcy spojrzeli po sobie. Na pierwszy plan wyszedł Damian Szymczak, trzydziestoletni, pewny siebie doradca handlowy w białej koszuli i granatowej marynarce z logo salonu. Uśmiech miał szeroki, ale oczy pogardliwe. Proszę pana, zaczął powoli, głosem teatralnie uprzejmym, ten samochód kosztuje ponad pół miliona złotych. Jest pan pewien, że nie pomylił pan salonów? W tle ktoś zachichotał. Inni pracownicy spuścili wzrok, jakby nie chcieli być częścią tego przedstawienia, ale też nie mieli odwagi zareagować. Nie pomyliłem, odparł Mieczysław spokojnie. Chciałbym się przejechać tym samochodem. Damian prychnął cicho i teatralnie rozejrzał się po współpracownikach. Ludzie, słyszycie? Pan chciałby jazdę próbną. Może jeszcze zapłaci gotówką? Co? Ktoś za plecami zachichotał głośniej, ktoś inny próbował się nie uśmiechnąć. Atmosfera stawała się gęsta, a w powietrzu wisiało napięcie. Ale Mieczysław się nie zdenerwował, wręcz przeciwnie. Jego twarz pozostała pogodna. Wyjął telefon i spojrzał na ekran, jakby coś sprawdzał. Jego ruchy były spokojne, niemal dostojne. Przepraszam, ale czy ja dobrze słyszę? Odezwał się młodszy sprzedawca, Marek, nieco z boku. Pan chce kupić ten samochód? Tak, odparł Mieczysław bez cienia emocji. Damian skrzywił się teatralnie. Oczywiście. A może pan powie, w jaki sposób pan chce zapłacić? Kredyt? Gotówka? A może pan przyniósł ze sobą worek pieniędzy? Mieczysław spojrzał mu prosto w oczy. Najpierw chcę go sprawdzić. To chyba nie jest zabronione. Damian milczał przez chwilę, potem powiedział z przekąsem. Jazdy próbne są tylko dla poważnych klientów. Proszę nie marnować naszego czasu. I wtedy się zaczęło. Mieczysław uniósł telefon i zadzwonił. Jego głos był cichy, ale wyraźny. Cześć, Grzegorz? Tak, jestem w salonie. Wygląda na to, że będziemy musieli coś ustalić. Cisza zapadła niemal natychmiast. Kto to był? Ten Grzegorz? Dlaczego mówił to takim tonem? Damian próbował zignorować ten telefon, ale inni zaczęli szeptać. On chyba nie żartuje. Może to jakiś ważny klient? Damian, nie chcąc stracić twarzy, rzucił jeszcze. Panie, jeżeli pan naprawdę chce ten samochód, to podpiszmy umowę od razu, ale bez udawania. Mieczysław podszedł do biurka i usiadł. Otworzył swój portfel i wyjął niewielką czarną kartę. Damian spojrzał i nagle zamilkł. To była karta inwestora. Nie byle jaka. Taka, jaką posiadają tylko poważni udziałowcy. W tym momencie Drzwi salonu otworzyły się i wszedł Grzegorz Kamiński, prezes zarządu głównej spółki dystrybucyjnej marki samochodów na całą Polskę. Dzień dobry, panie Mieczysławie. Uśmiechnął się szeroko. Dobrze pana widzieć. Przepraszam za wszelkie niedogodności. Moi ludzie jeszcze się uczą. Salon zamarł. Wszystkie twarze skierowały się na Mieczysława Kowalskiego. Nikt nie wiedział, co powiedzieć. Damian zrobił się blady. Pot spływał mu po skroni. Panie Grzegorzu, wydukał. Kim on właściwie? To jeden z naszych największych inwestorów, przerwał mu prezes. Gdyby nie pan Kowalski, ten salon prawdopodobnie by dziś nie istniał. Damian cofnął się o krok. Mieczysław spojrzał na niego spokojnie. Ja tylko chciałem się przejechać. Damian stał w bezruchu, jakby czas się zatrzymał. Chwilę wcześniej był pewny siebie, uśmiechał się pogardliwie i oceniał człowieka po zewnętrznym wyglądzie. Teraz jego twarz była blada, a spojrzenie szkliste. Nie mógł oderwać wzroku od starszego mężczyzny, który jeszcze przed chwilą wydawał się nikim. Mieczysław Kowalski nie patrzył na niego z pogardą, w jego oczach nie było triumfu. Choć miałby do tego prawo, wpatrywał się w przestrzeń, jakby zupełnie nie interesowało go to, co myślą inni, był spokojny. Ten sam spokój, który tak zirytował Damiana wcześniej, teraz przytłaczał go jak ciężar niewypowiedzianej prawdy. Grzegorz Kamiński podszedł do Mieczysława z szacunkiem, kładąc dłoń na jego ramieniu. Jeszcze raz przepraszam. Mieczysławie, gdybym wiedział, że przyjeżdżasz, osobiście bym cię powitał. Wpadłem z ciekawości, odpowiedział cicho Kowalski. Chciałem zobaczyć, jak wygląda miejsce, w które zainwestowałem tyle energii i pieniędzy. W tle słychać było jedynie ciche oddechy pracowników, którzy bali się nawet poruszyć. Panie Damianie, głos prezesa nagle zmienił ton. Z łagodnego w chłodny i rzeczowy. Może pan mi wyjaśni, dlaczego potraktował pan jednego z naszych najważniejszych inwestorów w taki sposób? Damian nie odpowiedział od razu. Jego gardło ścisnęło się, jakby słowa ugrzęzły mu w środku. W końcu wydusił. Myślałem, to znaczy nie wiedziałem, kim jest. Grzegorz uniósł brew i to usprawiedliwia brak szacunku. Ocenianie klienta po wyglądzie. Damian opuścił wzrok. Milczenie, które zapadło po tych słowach, było bardziej wymowne niż krzyk. W tym momencie odezwał się inny sprzedawca, Marek, ten sam, który wcześniej wyraził wątpliwość co do sytuacji. Panie prezesie, gdybyśmy od razu podeszli z szacunkiem, nic z tego by się nie wydarzyło. Kolejni pracownicy kiwnęli głowami. Mieczysław spojrzał na nich łagodnie. Nie przyszedłem tu po przeprosiny, powiedział cicho. Przyszedłem zobaczyć, czy miejsce, które współtworzę, naprawdę reprezentuje wartości, na których mi zależy. Damian zadrżał, jakby każde słowo wbijało się w jego skórę. W naszej pracy, kontynuował Kowalski, chodzi o coś więcej niż sprzedaż. To zaufanie, to szacunek do każdego człowieka, który przekracza próg tego miejsca, czy to klient, czy partner, czy po prostu ktoś z ulicy. Grzegorz skinął głową z uznaniem. Mówi pan rzeczy, które powinien usłyszeć każdy, kto tu pracuje. Damian przełknął ślinę, a jego głos drżał, gdy w końcu podniósł głowę. Przepraszam.
Naprawdę, Kowalski spojrzał na niego bez gniewu. Przeprosiny mają wartość tylko wtedy, gdy coś po nich się zmienia. Słowa zawisły w powietrzu jak ostrze. W tym momencie weszła kobieta z dzieckiem. Dziewczynka miała może siedem lat. Jej oczy błyszczały na widok czerwonego samochodu. Przy wejściu: Mamo, zobacz, jaki piękny. Damian spojrzał w ich stronę i odruchowo się wyprostował. Podeszła do niego z uśmiechem. Dzień dobry, jesteśmy tylko na chwilkę. Mała bardzo chciała zobaczyć auta. Damian skinął głową. Oczywiście, proszę śmiało. Zatrzymał się na moment, spojrzał na dziewczynkę i przykucnął. Ten czerwony to jeden z najszybszych, ale też najbezpieczniejszych. Może kiedyś będziesz nim jeździć? Dziewczynka uśmiechnęła się szeroko. Mieczysław obserwował tę scenę w milczeniu. Potem odwrócił się do Grzegorza. To właśnie chciałem zobaczyć. Co takiego? Zapytał prezes. Czy człowiek, który popełnił błąd, potrafi go zrozumieć i naprawić? Bo błąd to jeszcze nie porażka. Porażką jest tylko powtarzanie tego samego. Grzegorz spojrzał na Damiana. Myślę, że dostał szansę, której nie można zmarnować. Damian kiwnął głową. Cicho, ale zdecydowanie już jej nie zmarnuje. Słońce wychyliło się zza chmur i rozświetliło wnętrze salonu. Przez chwilę wydawało się, że nawet ściany oddychają innym powietrzem. Atmosfera się zmieniła. Nie z powodu pieniędzy, nie z powodu statusu, ale z powodu prostych słów, które padły we właściwym momencie. I choć to była tylko rozmowa między starszym mężczyzną a sprzedawcą, dla całego salonu zaczynał się nowy rozdział. Minęło kilka dni od wydarzeń, które wstrząsnęły salonem samochodowym w Warszawie. Choć na pierwszy rzut oka wszystko wróciło do normy. Klienci nadal przychodzili, samochody lśniły pod światłami, a sprzedawcy witali każdego z uśmiechem. Pod powierzchnią coś się zmieniło. Damian Szymczak przychodził do pracy wcześniej niż zwykle. Nie z przymusu, lecz z wewnętrznej potrzeby. Po spotkaniu z Mieczysławem Kowalskim długo nie mógł zasnąć. Słowa starszego mężczyzny spokojne, pozbawione gniewu, ale głębokie jak cisza przed burzą dźwięczały mu w głowie. Nie chodziło o to, że został zawstydzony. Chodziło o to, że coś w nim pękło. Zaczął patrzeć na ludzi inaczej. Przestał rozróżniać klientów na poważnych i niedzielnych. Każdego traktował z równą uwagą, a zamiast oceniać, zaczął słuchać. Pewnego popołudnia, gdy słońce zaczynało już chylić się ku zachodowi, do salonu wszedł mężczyzna w roboczym kombinezonie. Miał na sobie kurtkę poplamioną smarem, a jego ręce były szorstkie i zabrudzone. Rozejrzał się niepewnie, jakby nie był pewien, czy powinien tu w ogóle być. Damian spojrzał na niego i przez ułamek sekundy poczuł znajomy impuls oceny, ale zaraz potem przyszło wspomnienie tamtego spojrzenia Mieczysława spokojnego, czujnego, jakby czekał, czy ktoś zrozumie. Damian podszedł do mężczyzny z wyciągniętą ręką. W czym mogę pomóc? Dzień dobry.
Ja tylko chciałem zapytać o coś. I wiem, że pewnie tu nie pasuje. Każdy tu pasuje? Przerwał mu Damian. Proszę mówić. Mężczyzna wyraźnie się rozluźnił. Opowiedział, że od lat marzy o aucie terenowym, bo jeździ po budowach, a jego stary samochód w końcu się rozsypał. Nie wiedział, czy go stać, ale chciał chociaż zapytać. Damian nie tylko go wysłuchał, ale też zorganizował jazdę próbną i zaproponował konkretne, przystępne opcje finansowania. Podczas tej rozmowy zauważył, że inni sprzedawcy przyglądają mu się ukradkiem, może ze zdziwieniem, może z ciekawością, ale on nie przejmował się tym. Robił to, co powinien był robić od początku. Kilka dni później do salonu ponownie zawitał Grzegorz Kamiński. Tym razem nie przyszedł sam, towarzyszył mu Mieczysław Kowalski. Starszy mężczyzna miał na sobie ciemną marynarkę i prostą, elegancką koszulę. Wyglądał inaczej, ale Damian rozpoznał w nim tę samą łagodność i siłę. Kiedy ich wzrok się spotkał, Damian podszedł pierwszy. Dzień dobry, panie Mieczysławie. Cieszę się, że znowu pan nas odwiedził. I ja się cieszę, odparł Kowalski. Grzegorz mówił mi, że atmosfera się tu zmieniła. Chciałem to zobaczyć na własne oczy. Grzegorz uśmiechnął się. Opowiadałem mu o tej sytuacji z klientem w roboczym ubraniu. To był dobry sygnał. Nie zrobiłem tego dla pokazania się, powiedział cicho Damian. Po prostu zacząłem inaczej rozumieć swoją rolę. Mieczysław kiwnął głową. To najważniejszy krok, bo zmiana zaczyna się od środka. Przeszli wspólnie przez salon. Damian pokazywał im nowe modele, ale rozmowa szybko zeszła na inne tematy. Mieczysław opowiadał o swoim dzieciństwie w małym miasteczku pod Kielcami, o pracy w fabryce, którą sam kiedyś współtworzył. Nie mówił o sukcesie, mówił o drodze, o trudzie i o ludziach, którzy go wspierali. Wiesz, Damianie, powiedział w pewnym momencie, kiedy zaczynasz wszystko od zera, uczysz się pokory szybciej niż inni. Ale kiedy dochodzisz gdzieś wyżej, pokora staje się jeszcze ważniejsza, bo pozwala ci nie zapomnieć, skąd jesteś. Damian słuchał go w ciszy. Ja też kiedyś byłem jak ty, dodał Mieczysław. Też myślałem, że wiem wszystko. A potem życie mnie nauczyło, że najwięcej rozumieją ci, którzy potrafią milczeć i słuchać. Zatrzymali się przed czarnym sedanem z hybrydowym napędem. To ten, który chciałeś wtedy zobaczyć? Zapytał Damian. Mieczysław uśmiechnął się lekko. Tak, ale teraz nie chodzi już o samochód. Chciałem zobaczyć, czy ludzie tu dojrzewają razem z firmą. Grzegorz spojrzał na nich obu z dumą. Myślę, że obaj się zmieniliśmy. I to na lepsze. W tym momencie do salonu weszła młoda kobieta z dzieckiem. Dziewczynka uśmiechnęła się do Mieczysława, a on odpowiedział uśmiechem. Witaj, powiedział. Lubisz samochody? Tak, odparła z entuzjazmem. Chciałabym kiedyś mieć taki czerwony. I będziesz miała, odpowiedział spokojnie. Jeśli tylko będziesz wierzyć i pracować. Damian patrzył na tę scenę z niezwykłym uczuciem. Coś w nim dopełniło się. Coś, co wcześniej było tylko pustą przestrzenią pod garniturem i obowiązkami. Wiedział, że przed nim długa droga, ale też wiedział, że pierwszy krok już zrobił. Minęły kolejne tygodnie. Salon zaczął zmieniać się nie tylko w oczach klientów, ale przede wszystkim w sercach pracowników. To, co kiedyś było miejscem wyłącznie transakcji, zaczęło przypominać przestrzeń prawdziwej rozmowy i zrozumienia. Damian nie był już tym samym człowiekiem, który oceniał ludzi po butach i płaszczu. Każdego dnia przypominał sobie słowa Mieczysława Kowalskiego, jakby były one mantrą. Nie zapisał ich nigdzie. Nie musiał, żyły w nim. Pewnego popołudnia, gdy deszcz uderzał delikatnie o szyby, do salonu wszedł starszy mężczyzna z laską. W jego oczach było zmęczenie, ale też duma. Damian zauważył go od razu, podszedł bez wahania. Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Szukam samochodu dla syna. Nie mam wielkich pieniędzy, ale chciałbym mu coś zostawić. Coś, co będzie miał po mnie. Damian nie zapytał, ile może wydać. Nie próbował ocenić, czy to się opłaca. Usiadł z nim przy stoliku i zaczęli rozmawiać. Starszy pan, pan Eugeniusz, opowiadał o swoim synu z taką czułością, jakby mówił o jedynym promieniu słońca w pochmurnym życiu. Syn był mechanikiem, ciężko pracował. Nie miał jeszcze własnego auta. Ojciec chciał zrobić mu prezent, zanim zabraknie mu sił. Wie pan, powiedział Eugeniusz, człowiek ma różne ambicje, ale na starość zostaje jedno pytanie. Co po mnie zostanie? Damian czuł ścisk w gardle. Zawsze był dumny z wyników sprzedaży, z liczby podpisanych umów, z pochwał od kierowników, ale nigdy wcześniej nie czuł, że naprawdę pomaga. Pokażę panu coś, co może się panu spodobać, powiedział w końcu. Coś niezawodnego, uczciwego i wartego każdej złotówki. Razem obejrzeli kilka modeli. W końcu Damian wskazał jeden używany, ale w świetnym stanie, dobrze utrzymany, z czystą historią. Eugeniusz długo patrzył na samochód, potem uśmiechnął się smutno. W tym właśnie go widzę. Damian przygotował ofertę, najkorzystniejszą, jaką mógł, nie oszukiwał, nie naciągał. Czuł, że to więcej niż sprzedaż. Tego wieczoru, gdy salon pustoszał, Damian usiadł na jednym z foteli w kąciku klienta, wpatrywał się przez chwilę w przestrzeń, wtedy zadzwonił telefon. Damian, tu Grzegorz. Masz chwilę. Oczywiście. Mieczysław zaprosił mnie dziś na kolację. Chciałby, żebyś też przyszedł. Ja, tak, powiedział, że czas spotkać się jako ludzie, nie role. Damian poczuł coś, czego nie potrafił nazwać. Może wdzięczność, może odpowiedzialność. Spotkanie odbyło się w niewielkiej restauracji na Żoliborzu, bez eleganckich krawatów, bez formalnych przemówień. Po prostu trzej mężczyźni przy jednym stole. Rozmowa toczyła się leniwie. O dzieciństwie, o pracy, o tym, jak zmieniają się czasy. Wiesz, powiedział w pewnym momencie Mieczysław, kiedy miałem trzydzieści lat. Byłem tak samo uparty jak ty. Myślałem, że świat jest do przewidzenia, że można wszystko zaplanować. A nie można? Zapytał Damian z lekkim uśmiechem. Można próbować, ale prawdziwe życie zaczyna się wtedy, gdy coś cię zaskoczy i wtedy masz wybór. Zamkniesz się albo otworzysz. Damian słuchał. Po raz pierwszy od dawna słuchał naprawdę. Ja zaczął, ale zawahał się. Wiem.
że zawiodłem wtedy w salonie. Wszyscy zawodzimy, odparł Mieczysław. Pytanie, co z tym zrobimy? Grzegorz spojrzał na nich obu. Ja widzę, co z tym zrobiliście i jestem z tego dumny. Kolacja trwała jeszcze długo. Rozstali się późnym wieczorem, w deszczu, bez wielkich słów, ale każdy z nich czuł, że tego dnia wydarzyło się coś ważnego. Następnego ranka, gdy Damian wszedł do salonu, zobaczył coś, co poruszyło go jeszcze mocniej. Na stoliku dla klientów leżał liścik, ręcznie napisany, na zwykłym papierze. Dziękuję za wszystko. Syn płakał, gdy go zobaczył. Nie chodziło o samochód, chodziło o to, że ktoś nas potraktował jak ludzi. Eugeniusz. Damian schował kartkę do kieszeni. Nie był już tylko sprzedawcą samochodów. Był człowiekiem, który potrafił słuchać, zauważać i zmieniać świat jedną rozmową naraz. Zima powoli ustępowała miejsca wiośnie, Warszawa budziła się z uśpienia, a ulice stawały się jaśniejsze, cieplejsze, pełne życia. Tak samo było z salonem samochodowym, który jeszcze kilka miesięcy temu wydawał się chłodny i obojętny. Teraz tętnił inną energią szczerą, ludzką, mniej wymuszoną. Damian Szymczak, choć wciąż młody, nosił w sobie więcej pokory niż kiedykolwiek wcześniej. Nie chodził już wyprostowany z uniesioną brodą, szedł pewnym, ale uważnym krokiem, czasem zatrzymywał się, by powiedzieć dzień dobry mechanikowi albo pomóc starszej pani otworzyć drzwi. Nie robił tego na pokaz. Robił to, bo chciał. Wczesnym porankiem do salonu przyszedł list, nie kurierem, nie e-mailem, prawdziwy list, z odręcznie wypisanym adresem i znaczkami. Damian otworzył kopertę i przeczytał krótką wiadomość. Będę dziś w Warszawie. Jeśli czas pozwoli, zajrzę do waszego salonu. Chciałbym zobaczyć, jak wygląda miejsce, które zmienia się razem z ludźmi. Z wyrazami szacunku Mieczysław, Damian poczuł, jak serce bije mu szybciej. Ostatnie spotkanie z Kowalskim, ta kolacja na Żoliborzu, zostawiła w nim ślad, nie tylko wspomnienie, ale potrzebę trwania przy zmianie. W ciągu dnia wszystko przebiegało spokojnie, klienci przychodzili i odchodzili, zespół pracował zgodnie z nową jakością współpracy. I wtedy, późnym popołudniem, gdy słońce już złociło szyby salonu, drzwi otworzyły się, wszedł Mieczysław Kowalski, tym razem bez płaszcza, w eleganckiej, ale skromnej kurtce. Na jego twarzy gościł ciepły uśmiech. Damian podszedł do niego od razu. Dzień dobry, panie Mieczysławie, czekałem. I ja czekałem na to spotkanie, odpowiedział starszy mężczyzna. Czasem warto wrócić tam, gdzie coś się zaczęło. Przeszli się razem po salonie. Damian pokazał nowe modele, ale Kowalski słuchał tylko częściowo. Widać było, że bardziej interesuje go to, jak zachowują się pracownicy, jak rozmawiają, jak witają klientów. Widzę zmianę, powiedział po chwili. I czuję ją. Zatrzymali się przy jednym z samochodów. Damian spojrzał na Mieczysława poważnie. Czasem się boję, że to wszystko jest kruche, że wystarczy jedno złe zdarzenie i wszystko się rozpadnie. Kowalski pokiwał głową. Strach jest częścią rozwoju. Ważne, by nie pozwolić mu kierować. Kiedy budujesz coś na wartościach, nie rozpada się od jednego podmuchu wiatru.
Do salonu wszedł wtedy mężczyzna w garniturze, pewny siebie, z drogim zegarkiem i głośnym głosem. Rozglądał się z wyższością, a potem zawołał do jednego ze sprzedawców. Proszę pana, mam pół godziny, nie więcej. Niech mi pan pokaże coś, co będzie pasować do mojego poziomu. Młody sprzedawca, Jakub, spojrzał na niego zaskoczony. Damian ruszył w jego stronę, ale Mieczysław złapał go za ramię. Poczekaj, nie zawsze trzeba interweniować, czasem warto dać komuś szansę. Jakub się zawahał, ale nie odszedł. Podszedł do klienta i z pełnym szacunkiem rozpoczął rozmowę. Bez pochlebstw, bez podporządkowania, po prostu spokojna. Rzeczowa obsługa. Po chwili klient złagodniał, ton głosu się zmienił. Na koniec uścisnął Jakubowi dłoń i powiedział: rzadko spotykam sprzedawcę, który nie traci głowy przy kimś w moim garniturze. Dziękuję. Mieczysław uśmiechnął się. Widzisz, zmiana się zakorzeniła. Damian poczuł dumę. Nie taką, która pcha do pochwał, ale tę cichą, która daje siłę. Wyszli razem przed salon. Słońce zachodziło nad dachami Warszawy, malując wszystko w złociste barwy. A ty? Zapytał Mieczysław, czujesz się częścią czegoś większego? Damian spojrzał w dal. Tak, po raz pierwszy w życiu nie czuję, że tylko sprzedaję, czuję, że zostawiam coś po sobie. To wystarczy, powiedział Kowalski. Nie każdy potrzebuje pomnika. Czasem wystarczy czyjeś zaufanie. Rozstali się bez wielkich słów, ale Damian wiedział, że z każdą taką rozmową buduje się coś więcej niż kariera. Buduje się człowiek. Minął rok. Warszawski salon samochodowy zmienił się nie do poznania. Już nie tylko lśniące karoserie przyciągały klientów, ale przede wszystkim to, co trudno uchwycić wzrokiem, atmosfera. Było w niej coś, czego wcześniej brakowało. Zaufanie, spokój, uczciwość. Damian Szymczak stał się nieformalnym liderem, młody, ale ukształtowany przez doświadczenie, które nie przyszło z podręczników, lecz z życia. Inni sprzedawcy często pytali go o radę, ale nie dlatego, że bał się ich oceniać, lecz dlatego, że potrafił słuchać. Tego dnia, gdy liście opadały z drzew na ulicy Słomińskiego, Damian otrzymał wiadomość, krótką, prostą: będę dziś przejazdem. Może uda nam się chwilę porozmawiać. Mieczysław? Nie minęło pół godziny, gdy starszy mężczyzna pojawił się przed salonem, tym razem w towarzystwie wnuczki dziewczynki o długich, ciemnych włosach i oczach pełnych ciekawości. Damian wyszedł im naprzeciw, z uśmiechem. Witajcie. Cześć, Damianie. Poznaj moją wnuczkę, Zosię. Dziewczynka uśmiechnęła się nieśmiało, ale od razu ruszyła w stronę czerwonego sportowego auta, stojącego na przodzie. To jest piękne, dziadku. Czy mogę kiedyś mieć taki samochód? Mieczysław usiadł na jednej z ławek przy wejściu. Damian, siadaj ze mną. Spojrzał w stronę dziewczynki. Zawsze zastanawiam się, co zostawimy następnym pokoleniom. I nie mówię tu o majątku. Mówię o wartościach, o tym, jak patrzą na ludzi, jak uczą się słuchać, jak odróżniają prawdę od pozorów. Damian milczał. Każde słowo brzmiało jak echo dawnej rozmowy. Myślisz, że naprawdę się zmieniłem? Zapytał nagle, Mieczysław spojrzał na niego uważnie. Ja nie muszę tego oceniać. To widać. Ale najważniejsze pytanie brzmi, co ty sam o sobie myślisz? Damian spojrzał na wnuczkę Kowalskiego, potem na salon. Myślę, że nie jestem już tylko sprzedawcą. Myślę, że jestem człowiekiem, który potrafi być częścią czyjejś historii i to wystarczy. Zosia podbiegła z powrotem. Dziadku, a ty miałeś kiedyś taki samochód. Mieczysław roześmiał się. Miałem lepszy, miałem podróż, w której najważniejszy był nie samochód, tylko ludzie, których spotykałem po drodze. Dziewczynka nie zrozumiała wszystkiego, ale kiwnęła głową z powagą. Grzegorz Kamiński pojawił się wtedy na chodniku, jakby wyczuwając moment. Panie Mieczysławie, dobrze pana widzieć. I ciebie, Grzegorzu. Wymienili uścisk dłoni, a więc powiedział prezes, co teraz? Nowa inwestycja. Kowalski spojrzał daleko, poza budynki, poza ludzi. Teraz, teraz chcę tylko być obecny dla tych, którzy potrzebują rozmowy, którzy potrzebują nie kolejnej oferty, ale kogoś, kto ich wysłucha. Zapadła chwila ciszy. Damian wstał, spojrzał na obu mężczyzn, potem na dziewczynkę. A może to właśnie powinniśmy wszyscy robić? Może, powiedział cicho Mieczysław, może to jest najprostsze, a zarazem najtrudniejsze. Grzegorz pochylił się lekko. Miejsce, które stworzyliśmy, zaczęło żyć dzięki ludziom, ale to, czy będzie trwało, zależy od pytań, które sobie zadamy. I wtedy Zosia zapytała, dziadku, a skąd wiedziałeś, że możesz zaufać temu panu? Mieczysław spojrzał jej prosto w oczy, bo zanim ktoś ci powie, kim jest, pokażę ci to swoim spojrzeniem. Słońce przebiło się przez chmury i nikt już nic nie powiedział, ale każdy z nich, młody i stary, właściciel i klient, sprzedawca i dziewczynka, poczuł, że coś się domknęło. A może właśnie otworzyło, bo przecież czy to możliwe, żeby jedno spotkanie naprawdę zmieniało całe życie? A może każdy z nas był kiedyś jak Damian, zanim spotkał swojego Mieczysława?